Zapewniamy bezpłatne doradztwo i konsultacje.
Klubowiczom proponujemy sprawdzone rozwiązania dostosowane do indywidualnych potrzeb.
Jako przedstawiciel profesjonalnej kancelarii o zasięgu ogólnopolskim uważam, że powierzanie przez przedsiębiorców obsługi prawnej specjalistom jest przejawem ich dbałości o dobrze pojęty interes firmy. Naszą rolą jest wyręczanie klientów przy typowych i nietypowych prawnych aspektach ich funkcjonowania.
Ludzie sukcesu powinni pamiętać o tych, którzy potrzebują ich wsparcia. Staramy się uwrażliwiać i inspirować innych do działania. Wspieramy Dom Dziecka Woli Gałęzowskiej, włączyliśmy się w pomoc dla powodzian.
Jesteśmy firmą odpowiedzialną społecznie, dlatego współpracujemy z Lubelskim Klubem Biznesu w zakresie działalności charytatywnej. Czynimy to z potrzeby serca, wspierając finansowo i rzeczowo osoby potrzebujące pomocy.
Dźwignią sukcesu gospodarczego obok biznesu są także nauka i sztuka, szczególnie w Lublinie, mieście akademickim. Dlatego dbamy o dobre relacje z przedstawicielami lubelskich ośrodków naukowych i kulturalnych. Promujemy artystów.
Miarą sukcesu cywilizacyjnego miasta, regionu i kraju to nie tylko przedsiębiorczość, to również potencjał naukowy, potencjał y, kulturalny i takim potencjałem Lublin, instytucje kultury, twórcy lubelscy, naukowcy mogą się poszczycić. Z Lubelskim Klubem Biznesu współpracujemy od samego początku jego powstania, od roku dwutysięcznego. Tu miało miejsce wiele spotkań i wiele wspólnych przedsięwzięć.
Lubelski Klub Biznesu w swoich zadaniach za kluczowe uważa usuwanie wszelkich barier, w tym prawnych i mentalnych, jakie utrudniają komercjalizację wiedzy. Mamy dobre, pozytywne doświadczenia w tym zakresie i są one dobrym zwiastunem na przyszłość.
Być dobrym i szanowanym partnerem dla firm z Lublina i Lubelszczyzny,
Inwestować w dobre relacje między przedsiębiorcami i otoczeniem systemowym biznesu.
trafnie diagnozować potrzeby i oczekiwania przedsiębiorców,
Kształtować dobry klimat dla rozwoju przedsiębiorczości w regionie.
to ważne elementy nowej strategii Lubelskiego Klubu Biznesu na najbliższą przyszłość.
Tak, ten koniec jest znamienny. Wychodzą Państwo naprzeciw, Państwo pewnie przedsiębiorcy, samorządowcy również naprzeciw Stowarzyszeniu Lubelski Klub Biznesu chętnie wyjdą. Trudno wymienić w krótkim filmie pewnie to wszystko, co dobrego zdarzyło się w ciągu tych dziesięciu lat, ale były też chwile dramatyczne, bo jak rozmawialiśmy z panią prezes wczoraj, nawiązywanie kontaktów gospodarczych bywało ryzykowne, no ale warto było. Pani prezes pewnie to potwierdzi za chwilę. O tym, że warto było, powie prezes Agnieszka Gąsior-Mazur. Zapraszam serdecznie. I jeszcze jedno. Dostaliśmy informację, że pan prezydent będzie za godzinę, już jest. Serdecznie witamy jeszcze raz. Pan prezydent Krzysztof Żuk już przybył na nasze spotkanie. Brawo.
Może od tego dramatu nie będę zaczynać. Ten, tak, porozmawiamy później. Natomiast moja, moja refleksja. Życie jest za krótkie, żeby żyć byle jak. Minęło dziesięć lat. Dziesięć brylantów milowych. Dziesięć pięknych i trudnych lat. O Lubelskim Klubie Biznesu na początku mówiło się kwiat lubelskiego biznesu. A dziś? Dziś jesteśmy nadal razem. Pomyślmy i porozmawiajmy o przyszłości. O przyszłości naszego stowarzyszenia Lubelski Klub Biznesu. Przed, przed nami zmiany jakościowe. Wypracować nowy model biznesowy dla naszej organizacji. To zadanie na kolejną dekadę. Szukamy awangardy, nowych rozwiązań dostosowanych do potrzeb naszych przedsiębiorców i naszego klubu. Nasze plany na przyszłość to wzmocnienie i promocja brandów lubelskich przedsiębiorstw. O rozpoznawalności Lubelszczyzny na mapie gospodarczej decydują marki. Marki należy wzmacniać i umiejętnie nimi zarządzać. Ważne, żeby firma doradca była znana w świecie, tak jak Coca-Cola. Unia Europejska przywiązuje dużą wagę do wiedzy opartej na gospodarce. To diametralnie zmienia sytuację przedsiębiorców i naukowców, uczelni.
Powinniśmy w dość szybkim okresie dostosować programy, kierunki nauczania do wymogów rynku pracy. Kreowanie nowych relacji pomiędzy biznesem a nauką to nasze nowe zadanie. Sami powinniśmy zadbać o swoją obecność na rynkach zagranicznych. Działania L K B w tym obszarze chcemy wzmocnić i nadal rozwijać. Pozwoli nam, pozwoli nam to otwierać się na świat, a światu przybliżać Lubelszczyznę. Jesteśmy obecni na wielu rynkach zagranicznych. Zaistnieliśmy na takich rynkach, czy niektórych egzotycznych, jak chiński, algierski, ale od lat jesteśmy na rynku ukraińskim, białoruskim, mołdawskim, chorwackim, litewskim, włoskim, niemieckim, czeskim, słowackim. To te, te rynki, które rozpoznaliśmy, gdzie byliśmy obecni poprzez misje gospodarcze, przedstawicieli których gościliśmy tutaj w Lublinie. Ten rok to perspektywa na nowe rynki. Myślimy o rynku cypryjskim i rynku rosyjskim. Coraz więcej w kraju, na świecie o Lubelszczyźnie, a to w kontekście naszych starań o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury. Kultura dla Lublina to nie tylko promocja, ale i biznes, a zatem szansa na rozwój firm. Nowym obszarem do zagospodarowania przez nasze stowarzyszenie jest podniesienie znaczenia organizacji pozarządowych, szczególnie tych non profit, ale także wolontariatu. Nieoceniony jest wkład tych organizacji w poprawę jakości życia mieszkańców. Rozpoczęliśmy, już rozpoczęliśmy wspólnie z prezydentem Żukiem wspólną pracę nad projektem stworzenia funduszu poręczeniowego dla tych organizacji. Funduszu, który być może składałby się zarówno z funduszy publicznych i z kapitału członków L K B. Żyjemy w czasach bardzo niepewnych, w czasach, w którym pewne jest to, że wszystko się zmienia. Musimy być otwarci i podążać za tymi wyzwaniami. Odnaleźć się w tym świecie wirtualnym, bo tam również przenosi się i biznes. Uczymy się już posługiwać nowoczesnymi środkami komunikacji, reklamy, marketingu. Zauważone zapewne przez Państwa zmiany w wizualizacji, komunikacji W nowych formułach spotkań. To wszystko robiliśmy z przesłaniem, aby wspólnie podnosić swoją wartość, abyśmy uczyli się robić biznesy ze sobą w pierwszej kolejności. Znaczący dla stowarzyszenia był lifting naszego logotypu. Tutaj dziękuję najlepszej agencji sieciowej w, w Polsce, Veniard. Zmiany w zakresie naszej strony W W W. Dziękuję firmie Mikrobit i firmie Enzo. Te wszystkie zmiany podyktowane były poprawą identyfikalności i komunikacji w stowarzyszeniu. Pracujemy nad nowym wizerunkiem L K B, nad nowym wizerunkiem klubowiczów. Naszą misją jest służyć przedsiębiorcom i dobru wspólnemu, które razem tworzymy. Zachęcam wszystkich klubowiczów do jeszcze większej aktywności, do kreowania naszego lubelskiego biznesu. Liczę na owocną współpracę z marszałkiem, wojewodą, prezydentem Lublina, prezydentami, burmistrzami z innych miast naszego regionu, a także z przedstawicielami świata nauki, kultury, świata medycznego oraz liczę na współpracę z mediami. Dziękujemy za zaufanie, jakim nas obdarzyliście. Dziękujemy bardzo gorąco klubowiczom, naszym przyjaciołom, wszystkim, którzy tworzyli i tworzą Lubelski Klub Biznesu. Przyszłość należy do nas.
Ja jeszcze mam podziękowania dla tych, którzy rozumieją rolę stowarzyszenia i nie szczędzą wsparcia, również tego finansowego oczywiście wsparcia. Podziękowania dla sponsorów głównych tegorocznego Biznes Forum i Gali Stowarzyszenia Lubelski Klub Biznesu, dla Mostostalu Puławy S A. Mostostal Puławy należy do grupy Mostostal Warszawa i jest jedną z największych i najlepszych firm budowlanych w Polsce. Na pewno największą firmą budowlaną na Lubelszczyźnie. Jest znanym i cenionym wykonawcą za granicą, głównie w Europie Zachodniej i Skandynawii. Spółka ma dwa zagraniczne przedstawicielstwa w Niemczech i w Finlandii. Brała udział w budowie prestiżowych obiektów, między innymi mostu na Wiśle w Gdańsku, w Warszawie i w Puławach, hali sportowo-widowiskowej Arena Łódź i zakładów azotowych Puławy z ostatnimi obiektami Melamina dwa i Melamina trzy. Do głównych sponsorów należy również Big Media, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Big Media jest firmą, która ma wszelkie możliwości w zakresie medialnej oprawy imprez, produkcji spotów reklamowych, teledysków i reklamy na ekranach L E D, ostatnio bardzo modnej. Kreuje nowe trendy w reklamie, wykorzystuje najwyższej klasy sprzęt, profesjonalne kamery Full H D, miksery wideo, telebimy i w pełni wyposażone studio.
Dzięki kreatywności i rzetelności firma Big Media stała się znaczącym i profesjonalnym partnerem w realizacji imprez sportowych, koncertów, wielu innych wydarzeń kulturalnych. Specjalizacją firmy stała się produkcja reklam, tworzenie animacji komputerowych, a także postprodukcja i efekty specjalne. Na liście sponsorów są również Warta, Towarzystwo Ubezpieczeń na Życie S A, B R E Bank S A, P K O Bank Polski, Mazowiecki Bank Regionalny S A, Bank Polskiej Spółdzielczości S A, Stowarzyszenie Księgowych w Polsce, Biuro Nieruchomości Faktor, Intemporis, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Fundacja Centrum Rozwoju Lokalnego, Ada i Adam Salony Mody, Greenland Technologia E M, Agram S A, Modart firma promocyjno-reklamowa, Zakład Optyczny Robert Polak, Polak Optyk, Hotel Zajazd Piastowski w Kazimierzu Dolnym, autoryzowany dealer Hondy w Lublinie C R H Auto, Lewczuk spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Ci z Państwa, którzy śledzą działalność stowarzyszenia od lat, pewnie już zauważyli i pani prezes o tym też mówiła, jest nowy znak, który prezentowany jest na Telebimie, nowe kolory, ale wciąż jest jak królewska pieczęć. Wśród sponsorów są też firmy właśnie odpowiedzialne za ten nowy wizerunek stowarzyszenia, nową oprawę Lubelskiego Klubu Biznesu. To Microbit, Enzo i Vena Art, również firmy wspomniane. Bardzo dziękujemy za wsparcie w tym zakresie. Mówię